10. Ural 5920. Eksploracja znajdujących się na północy i dalekim wschodzie Rosji pól naftowych to spore wyzwanie. Pomijając odległość do najbliższych miast i portów oraz niskie temperatury, samo dotarcie do złóż wymaga użycia pojazdów zdolnych do poruszania się w ekstremalnie trudnym terenie. Takim pojazdem jest Ural 5920. Jednym z kluczowych jego elementów jest jego układ napędowy. Pojazd jest wyposażony oprócz tego w potężny silnik diesla V8 o mocy 210 koni mechanicznych, który pozwala mu na osiąganie prędkości do 30 km na godzinę na lądzie, a jego konstrukcja gąsienicowa zapewnia mu wyjątkową zdolność do poruszania się po trudnym terenie, takim jak błoto, śnieg czy bagna. Pojazd składa się z dwóch przestrzeni: przedniej, która zawiera kabinę załogi oraz silnik, i tylnej, służącej do przewozu ładunku. Przestrzenie te są połączone ze sobą. Tylna przestrzeń ładunkowa może pomieścić do 5 ton, co jest imponującym wynikiem, biorąc pod uwagę zdolności pojazdu do poruszania się w ekstremalnych warunkach. 9. Panzerkampfwagen 8 Maus. Zaprojektowany w Niemczech w latach 40. ubiegłego wieku, ten superciężki czołg był owocem ambicji pewnego austriackiego malarza, który dążył do stworzenia najpotężniejszej machiny bojowej wszechczasów. Maus, co po niemiecku oznacza mysz, był nazwany dość ironicznie, biorąc pod uwagę jego gigantyczne rozmiary i masę. Pojazd został zaprojektowany przez Ferdynanda Porsche, znanego później z produkcji samochodów sportowych. Czołg Maus ważył około 188 ton, co czyniło go najcięższym czołgiem, jaki kiedykolwiek został skonstruowany. Jego długość wynosiła ponad 10 metrów, szerokość 3,67 metra, a wysokość 3,66 metra. Tak ogromne rozmiary sprawiały, że Maus był prawdziwym kolosem na polu bitwy. Konstrukcja miała na celu zapewnienie niebywałej siły ognia i ochrony, jednak wiązała się także z poważnymi ograniczeniami w zakresie mobilności. Jednym z najważniejszych elementów Panzerkampfwagen 8 Maus była jego potężna armata kalibru 128 mm, zdolna do niszczenia wrogich czołgów z dużej odległości. Dodatkowo Maus był wyposażony w dodatkową armatę kalibru 75 mm, która służyła do zwalczania lżejszych celów. Pancerz czołgu miał grubość od 185 do 240 mm, co czyniło go praktycznie nieprzenikalnym dla większości ówczesnych pocisków przeciwpancernych. Zbudowano dwa prototypy tego pojazdu. Pierwszy był nieuzbrojony, służył głównie do celów konstrukcyjnych, podczas gdy drugi był w pełni uzbrojony i przeznaczony do testów bojowych. Mimo swojej imponującej konstrukcji Maus nigdy nie wszedł do masowej produkcji, ani nie został użyty na polu bitwy. Jego gigantyczne rozmiary i problemy techniczne sprawiły, że był bardziej ciekawostką technologiczną niż praktycznym narzędziem wojskowym. 8. MAZ 7907. Jest to niezwykły pojazd wojskowy zaprojektowany przez białoruską firmę MAZ, czyli Mińską Fabrykę Samochodów.
Jednak nie wszedł nigdy do masowej produkcji, dlatego to, o czym mówimy, tyczy się jedynie kilku wyprodukowanych sztuk. MAZ 7907 został opracowany w latach 80. XX wieku w ramach radzieckiego programu budowy mobilnych wyrzutni rakiet balistycznych. Pojazd miał służyć jako transporter dla ogromnych rakiet międzykontynentalnych, takich jak RT-23 Molodec. Wymagało to konstrukcji, która miała przewozić ładunki o masie do 150 ton. Jednym z najbardziej imponujących aspektów pojazdu jest jego układ jezdny. Pojazd ma 24 koła, z czego wszystkie są napędzane. To rozwiązanie zapewnia niesamowitą siłę napędową i zdolność do poruszania się po trudnym terenie. Koła mają oprócz tego niskie ciśnienie, co dodatkowo zwiększa zdolności terenowe pojazdu, umożliwiając mu przemieszczanie się po miękkim podłożu bez ryzyka zakopania się. MAZ 7907 ma długość 28 metrów, szerokość 4 metrów i wysokość 4,5 metra. Jego masa własna wynosi około 65 ton. Pojazd został zaprojektowany z myślą o ekstremalnej wytrzymałości i niezawodności, co jest niezbędne w operacjach wojskowych. Mimo swojej imponującej konstrukcji pojazd nie wszedł do masowej produkcji z powodu zmian w polityce wojskowej i technologicznej. Był też symbolem zbrojeń nuklearnych, które zdominowały drugą połowę XX wieku i zagrażały światowemu pokojowi. MAZ to ciężarówka, która mogła przenosić 100-tonową rakietę atomową, ale na szczęście nigdy nie musiała tego robić. 7. SVG 701 Jamal. Jest to niezwykły pojazd terenowy zaprojektowany do poruszania się po najtrudniejszych terenach, takich jak bagna, tundra, a także w wyjątkowo ciężkich warunkach zimowych. Ten przegubowy, amfibiotyczny pojazd jest wynikiem zaawansowanej inżynierii rosyjskiej, mającej na celu stworzenie maszyny zdolnej do pracy w ekstremalnych warunkach klimatycznych, gdzie tradycyjne pojazdy zawodzą. Jednym z kluczowych elementów Jamala jest jego wyjątkowa konstrukcja. Pojazd składa się z dwóch modułów połączonych przegubem, co zapewnia mu niespotykaną elastyczność i zdolność do pokonywania przeszkód terenowych. Dzięki temu rozwiązaniu Jamal może poruszać się po terenach bagnistych, śnieżnych oraz nawet w niektórych przypadkach po wodzie. SVG 701 jest wyposażony w potężny silnik diesla, który generuje moc pozwalającą na przewożenie ładunków o masie do 10 ton. Silnik o mocy 240 koni mechanicznych zapewnia odpowiednią siłę napędową, co w połączeniu z hydrostatycznym układem napędowym pozwala pojazdowi na precyzyjne manewrowanie i pokonywanie trudnych przeszkód. Prędkość maksymalna SVG 701 na lądzie wynosi około 45 km na godzinę, natomiast w wodzie pojazd porusza się z prędkością do 5 km na godzinę. Jednym z najważniejszych parametrów technicznych Jamala jest jego zdolność do poruszania się po głębokim śniegu i błocie dzięki swojemu podwójnemu napędu gąsienicowemu. Nie tylko poprawia to przyczepność, ale także zmniejsza nacisk na podłoże, co jest kluczowe w delikatnych ekosystemach takich jak tundra czy bagna. Pojazd może operować w ekstremalnych temperaturach od minus 50 do plus 40 stopni Celsjusza. Ciekawostką jest fakt, że Jamal zdobył uznanie nie tylko w zastosowaniach wojskowych i ratowniczych, ale także w sektorze turystycznym. Wykorzystywano go w wyprawach do trudno dostępnych regionów, gdzie tradycyjne pojazdy nie miały szansy dotrzeć.
6. Radziecka lokomotywa M62 na kołach. Jest to unikalne i mało znane dzieło inżynierii, które zyskało status legendy w świecie motoryzacji i kolejnictwa. Lokomotywa M62, znana również jako M62 na kołach lub 12x12, została zaprojektowana jako hybryda pojazdu szynowego i drogowego, co czyniło ją niezwykle interesującym przykładem eksperymentalnej technologii transportowej. M62 to seria lokomotyw spalinowych produkowanych w Związku Radzieckim od lat 60. XX wieku. Standardowe modele M62 były przeznaczone do pracy na torach kolejowych, jednak unikalna wersja na kołach została zaprojektowana do poruszania się zarówno po torach, jak i drogach. Pomysł polegał na stworzeniu maszyny, która mogłaby być używana w odległych rejonach Związku Radzieckiego, gdzie infrastruktura drogowa była słabo rozwinięta lub całkowicie nieistniejąca. Kluczowym elementem tego pojazdu była jego konstrukcja 12x12, co oznaczało, że miał 12 napędzanych kół. Każde koło było napędzane indywidualnie przez silniki elektryczne zasilane przez generator spalinowy. Silnik diesla o pojemności 150 litrów będący generatorem miał moc około 2000 koni mechanicznych, co pozwalało na przewożenie ciężkich ładunków i pokonywanie stromych wzniesień. Pojazd był wyposażony w specjalne systemy zawieszenia i amortyzacji, które umożliwiały mu poruszanie się po nierównych i nieutwardzonych drogach bez ryzyka uszkodzenia. Pomimo swoich imponujących parametrów technicznych M62 na kołach nigdy nie wszedł do masowej produkcji. Istnieje wiele spekulacji na ten temat, ale najbardziej prawdopodobne wydają się problemy z kosztami produkcji i konserwacji oraz trudności logistyczne związane z obsługą tak zaawansowanej maszyny w surowych warunkach terenowych. 5. Butler Brothers Mark V. Stworzona przez kanadyjską firmę ta maszyna wyróżnia się swoim potężnym silnikiem i zdolnościami transportowymi. Wyposażona w silnik diesla V16 o mocy 750 koni mechanicznych, Mark V może przewozić ładunki o masie do 200 ton, co jest wręcz niedorzeczną ilością w operacjach leśnych na dużą skalę. Mark V posiadał zaawansowany układ jezdny, który umożliwiał poruszanie się po trudnym terenie. Duże koła z głębokim bieżnikiem zapewniały doskonałą przyczepność, a solidna konstrukcja ramy gwarantowała wytrzymałość. Kabina kierowcy została zaprojektowana z myślą o komforcie i bezpieczeństwie operatora, co jest istotne podczas długich dni pracy w surowych warunkach. Butler Brothers Mark V był produkowany w latach 70. XX wieku. Powstało tylko kilka egzemplarzy tego unikalnego pojazdu, a jak już mówimy o ciężarówkach leśnych, to nie sposób nie wspomnieć o Pacific P16. Jest to kolejny gigant wśród ciężarówek leśnych produkowany przez kanadyjską firmę Pacific Truck and Trailer. P16 został zaprojektowany do transportu drewna w trudnych warunkach terenowych. Napędzany potężnym silnikiem diesla, P16 jest w stanie efektywnie przewozić ciężkie ładunki. Jego układ napędowy i zawieszenie są dostosowane do ekstremalnych warunków, jakie można znaleźć w gęstych lasach i górzystych regionach. P16 posiada napęd na wszystkie koła, co zapewnia doskonałą przyczepność i stabilność, nawet na najtrudniejszych nawierzchniach.
Wytrzymała konstrukcja ramy i zawieszenia pozwalają na długotrwałą eksploatację, a duże koła z głębokim bieżnikiem umożliwiają poruszanie się po błotnistych, kamienistych i śnieżnych drogach. Dokładna liczba wyprodukowanych egzemplarzy nie jest dobrze udokumentowana, ale szacuje się, że wyprodukowano kilkaset sztuk tych ciężarówek. 4. Larz LX. Jest ogromnym pojazdem o długości 19 metrów, szerokości 8 metrów i wysokości 6 metrów. Jego masa własna wynosi około 100 ton, a ładowność to aż 60 ton. Te imponujące rozmiary pozwalają na przewóz dużych ilości sprzętu wojskowego, pojazdów, a nawet niewielkich budynków mobilnych. Wyjątkowość Lars LC polega na jego zdolności do płynnego przechodzenia z wody na ląd, co umożliwia efektywne dostarczanie zaopatrzenia w rejonach, gdzie infrastruktura transportowa jest ograniczona lub zniszczona. Wymiary tej wojskowej amfibii były imponujące. Lars LX jest kolosem przyćmiewającym rozmiarami większość innych pojazdów wojskowych. Nawet dzisiaj w arsenale żadnej armii świata nie ma niczego podobnego. Został zaprojektowany przez amerykańskie wojsko do transportu ciężkiego ładunku przez wodę i ląd, co czyni go niezwykle wszechstronnym narzędziem logistycznym. Napęd pojazdu zapewniają 4 silniki diesla o łącznej mocy 1000 koni mechanicznych. Każdy silnik napędza jedno z czterech ogromnych kół, co zapewnia wyjątkową siłę napędową i zdolność do poruszania się po trudnym terenie, takim jak piasek, błoto czy skały. Na wodzie pojazd może osiągać prędkość do 10 km na godzinę, a na lądzie do 30 km na godzinę. Larz LX był wykorzystywany nie tylko przez wojsko, ale także przez agencje cywilne. Pojazd ten odegrał kluczową rolę w operacjach ratunkowych podczas huraganu Katrina w 2005 roku, gdzie jego zdolności do poruszania się po zalanych i zniszczonych terenach okazały się nieocenione. Larz LX jest stosunkowo starym pojazdem. Jego pierwsze wersje zostały wyprodukowane w 1952 roku, a ostatnie w 2001, ale jego konstrukcja i możliwości nadal budzą podziw. Jego zdolność do poruszania się po praktycznie każdym terenie sprawia, że jest niezastąpiony w wielu operacjach, gdzie tradycyjne środki transportu zawiodłyby. 3. ZIŁ E167. Ten potężny pojazd był owocem prac inżynierów zakładów ZIŁ, czyli zakładów imienia Lichaczowa, i miał na celu poruszanie się po najtrudniejszych terenach, jakie można sobie wyobrazić, od syberyjskiej tundry po głębokie błota i śnieżne zaspy. Jednym z najbardziej imponujących aspektów tego pojazdu jest jego napęd. Pojazd został wyposażony w dwa silniki V8 o mocy 180 koni mechanicznych każdy, co daje łączną moc 360 koni. Silniki te były połączone z sześciobiegową skrzynią biegów, która umożliwiała precyzyjne sterowanie i dostosowanie prędkości do warunków terenowych. Dzięki tym parametrom ZIŁ E167 był w stanie pokonywać przeszkody, które były niemożliwe do przebycia dla większości innych pojazdów. ZIŁ wyróżniał się nie tylko silnikiem, oprócz tego, że mógł ganiać ponad 60 km na godzinę po dobrej drodze, to miał system kontroli ciśnienia w oponach, wyciągarkę, dwa zbiorniki paliwa po 900 litrów każdy, prześwit na poziomie 75 cm i koła o średnicy 180 cm.
Jeśli pojazd nie był w stanie pokonać przeszkody, to po prostu ją przebijał. Pojazd miał długość ponad 9 metrów, szerokość 3 metrów i wysokość 3 metrów. Jego masa własna wynosiła 7 ton, a ładowność to dodatkowe 5 ton. ZIŁ był wyposażony w 6 ogromnych kół, które zapewniały doskonałą przyczepność i zdolność do poruszania się po nierównym terenie. Każde z kół było niezależnie zawieszone, co dodatkowo zwiększało zdolności terenowe pojazdu. Prototypowy ciężki samochód terenowy ZIŁ E167 został zaprojektowany i zbudowany w latach 1961-1963. Prace nad pojazdem rozpoczęły się w 1961 roku, a prototypy zostały ukończone i przetestowane do 1965. Mimo obiecujących wyników podczas testów terenowych, ZIŁ E167 nigdy nie wszedł do masowej produkcji. Testy pojazdu wykazały, że jest on świetnie przygotowany do ciężkich warunków, ale ma tylko jeden mały problem. Przekładnie nie dawały sobie rady z przekazywaniem mocy na koła, co było źródłem ciągłych problemów. 2. Witiaź DT-30. Jest to unikalny transporter artyleryjski i pojazd terenowy zaprojektowany w Związku Radzieckim, a dziś używany w Rosji. Znany ze swojej niezwykłej zdolności do poruszania się po trudniejszych terenach, jest wykorzystywany przede wszystkim przez wojsko, ale także przez różne służby cywilne w ekstremalnych warunkach klimatycznych. Pojazd produkowany jest od roku 1982 do dzisiaj. Jednym z najważniejszych atutów pojazdu jest jego konstrukcja. Składa się z dwóch modułów przedniego, w którym znajduje się kabina załogi oraz silnik, i tylnego, który służy do transportu ładunków. Oba moduły są połączone specjalnym przegubem, co pozwala pojazdowi na lepsze manewrowanie i elastyczność w trudnych warunkach terenowych. Dzięki temu DT-30 może poruszać się po śniegu, błocie, a nawet po wodzie, ponieważ jest w pełni amfibiotyczny. Transportery Witiaź poruszają się na dwóch zestawach gąsienic oraz posiadają wielopaliwowy 12-cylindrowy silnik o mocy 710 koni mechanicznych. Dodatkowo konstrukcja gąsienicowa pozwala na kontynuowanie dalszej jazdy nawet po przerwaniu połowy trakcji gąsienicowej. To sprawia, że Witiaź DT-30 jest nieoceniony w operacjach logistycznych na terenach polarnych oraz w rejonach syberyjskich, gdzie standardowe pojazdy nie są w stanie dotrzeć. Właśnie te ekstremalne warunki eksploatacji sprawiają, że DT-30 jest niezastąpiony w ratownictwie, eksploracji zasobów naturalnych oraz w operacjach wojskowych. Warto również wspomnieć o jego wszechstronności. Pojazd może być wyposażony w różnorodne moduły specjalistyczne, takie jak zbiorniki paliwa, platformy do przewozu kontenerów, a nawet moduły mieszkalne. To czyni go idealnym narzędziem do długoterminowych misji w odległych lokalizacjach. 1. Kreskat 720. Jest to specjalistyczny pojazd zaprojektowany do transportu ludzi i ładunków w ekstremalnych warunkach, zwłaszcza na Antarktydzie. Wyprodukowany przez firmę Kress Corporation, pojazd ten jest idealnym rozwiązaniem do prac w surowym klimacie, gdzie niezawodność i wytrzymałość są kluczowe. Produkcja Kreskat 720 rozpoczęła się na początku XXI wieku i trwa do dziś, co świadczy o jego skuteczności i popularności. Kreskat 720 napędzany jest potężnym silnikiem diesla o mocy 400 koni mechanicznych, który zapewnia odpowiedni moment obrotowy do pokonywania trudnych terenów i transportu ciężkich ładunków.
Pojazd ten został wyposażony w zaawansowany układ jezdny, który umożliwia poruszanie się po śniegu i lodzie. 6 dużych kół z głębokim bieżnikiem gwarantuje doskonałą przyczepność i stabilność, co jest niezbędne w ekstremalnych warunkach. Dodatkowo kabina pojazdu została zaprojektowana z myślą o komforcie i bezpieczeństwie załogi. Wyposażona w zaawansowane systemy ogrzewania i izolacji termicznej pozwala na pracę w temperaturach dochodzących do minus 50 stopni Celsjusza, co czyni pojazd niezastąpionym narzędziem na Antarktydzie. A jak już mówimy o pojazdach przystosowanych do ekstremalnych warunków, warto wspomnieć o dwóch innych imponujących maszynach. Kamaz 6355 Arktika to wyjątkowy pojazd terenowy, który został zaprojektowany przez rosyjską firmę Kamaz specjalnie do pracy w ekstremalnych warunkach arktycznych. Produkowany od 2015 roku, jego główną cechą jest zdolność do poruszania się po obszarach o bardzo niskich temperaturach oraz trudnym terenie, takim jak śnieg, lód i błoto. Pomimo zastosowania kabiny z płaskim dachem, ciężarówka liczy pełne 4 metry wysokości. To zasługa ogromnych opon i prześwitu na poziomie 60 cm. Kolejny pojazd to Antarctic Snow Cruiser. Jest to historyczna amerykańska ciężarówka zaprojektowana w latach 1937-1939 z myślą o wspieraniu ekspedycji badawczych na Antarktydzie. Pojazd ten był wyposażony w dwa sześciocylindrowe silniki wysokoprężne diesla, które generowały energię dla czterech silników elektrycznych po jednym na koło. Antarctic Snow Cruiser wyróżniał się ogromnymi rozmiarami. Jego długość wynosiła 17 metrów, szerokość 6 metrów, a wysokość 5 metrów. Mieścił 5 osób, paliwa na 8000 km. Mógł przewozić samolot, ale powstał, by podbić nieodkryty ląd. Szereg błędów mimo imponujących pierwotnych założeń sprawiły, że Antarctic Snow Cruiser był niewypałem. Mimo to pojazd robił ogromne wrażenie. Mimo swojej innowacyjności pojazd ten napotkał wiele problemów technicznych podczas misji i nigdy nie osiągnął zamierzonych celów operacyjnych. Jak zwykle dziękujemy za oglądanie i zachęcamy do obejrzenia naszego poprzedniego odcinka 10 Polaków z największym fartem. W komentarzach możecie podzielić się sugestiami na kolejne odcinki, a po więcej ciekawostek zapraszamy na naszego Instagrama, Facebooka i na TikToka.